Cześć, Tomek z tej strony, od kelnera do milionera.pl. Witam Was serdecznie i w dzisiejszym odcinku przedstawię 10 umiejętności, które są niezbędne, aby prowadzić swój biznes online. I będą to umiejętności potrzebne do prowadzenia kilku różnych biznesów online. Ja pokażę Ci na moim przykładzie, jakie biznesy ja prowadzę i jakie umiejętności są potrzebne. W zależności od typu biznesu online są to umiejętności różne, niektóre się pokrywają w różnych przypadkach. Umiejętności trzeba mieć na różnym poziomie, ale pokażę Ci 10 podstawowych umiejętności, które trzeba poznać, aby swój biznes w internecie prowadzić. Jeżeli jeszcze mnie nie znasz, to przypomnę, ja zajmuję się sprzedażą na Amazonie e-booków oraz książek papierowych oraz zajmuję się blogowaniem, sprzedażą kursów online oraz afiliacją i pokażę Ci umiejętności, które są potrzebne w przypadku właśnie tego typu biznesu online i są to umiejętności, które jakby są uniwersalne w przypadku większości rodzaju biznesu online. I teraz zanim przejdę może do umiejętności, które są niezbędne właśnie podczas prowadzenia swojego biznesu online, powiem Ci tylko, że na początku prowadzenia jakiegokolwiek biznesu, no szczególnie biznesu online, to jest tak, że musisz jakby robić wszystko w swojej firmie, tak? Szczególnie na początku rozwijania swojego biznesu musisz zajmować się prowadzeniem firmy, jesteś właścicielem, jesteś głównym specjalistą, musisz znać księgowość, czy tam podstawy księgowości i wiele innych rzeczy i będziesz potrzebować wielu umiejętności na początku, choćby w stopniu podstawowym, żeby swój biznes rozkręcić. Z czasem, jeżeli swój biznes rozwiniesz, to niektóre prace możesz zlecać na zewnątrz, na początku oczywiście też, ale tylko niektóre i możesz się skupiać na wybranych umiejętnościach, ale zawsze, szczególnie w biznesie online, który jest takim biznesem, który jakby opiera się w dużej mierze na jednej osobie, tak jak w moim przypadku, trzeba mieć umiejętności i trzeba się wyspecjalizować w niektórych. I teraz Ci pokażę 10 umiejętności, które są niezbędne w biznesie online. I będziemy szli po kolei. Ja te umiejętności Ci wymienię, opiszę. Niestety nie mam już mojej tablicy, którą miałem kiedyś z tyłu i mogłem zapisywać różne rzeczy. Teraz postaram Ci się te umiejętności po prostu wymienić, a potem dodam do filmu te umiejętności, które się gdzieś tutaj pojawią. Także zaczynamy. Pierwsza umiejętność potrzebna w biznesie online to znajomość obsługi komputera. Tak, wiem, że jest to może banał, ale wiele osób ma z tym problem. A dlaczego to mówię? Bo biznes online wymaga obsługiwania wielu różnych narzędzi. Jakikolwiek biznes online to nie będzie. Czy to będzie wydawanie książek na Amazonie, czy to będzie blogowanie, sprzedaż kursów online, afiliacja, czy zupełnie coś innego to trzeba mieć przynajmniej dobrą obsługę komputera na poziomie dobrym i trzeba być tym tematem, uważam, zainteresowanym, ponieważ zdarzają się osoby, które gdzieś korzystają z moich kursów, z moich materiałów i okazuje się, że bardzo często takie osoby polegają na samym początku przy jakichś podstawowych rzeczach, których ja w ogóle nawet nie uważam za ważne w przypadku nauki, gdyż są to podstawy obsługi komputera, które niestety trzeba znać, trzeba umieć obsługiwać narzędzia różnego rodzaju i bez obsługi komputera i bez takiego zamiłowania troszeczkę do obsługi komputera będzie ciężko w każdym rodzaju biznesu online. To była pierwsza umiejętność. Druga to pisanie tekstów, czyli tak zwany copywriting. I jest to, uważam, jedna z najważniejszych umiejętności, jeżeli chodzi o biznes online. A dlaczego? Otóż pisanie tekstów na potrzeby na przykład blogowania, jeżeli tworzysz na przykład filmy na YouTubie, stworzenie dobrego nagłówka, tytułu książki, stworzenie tytułu posta na blogu i tego typu rzeczy, pisanie treści artykułów i pisanie na przykład postów na Facebooku i tak dalej, i tak dalej. To wszystko wymaga umiejętności pisania tekstów, fajnych tytułów, nagłówków, tworzenia treści i bez tego tak naprawdę bardzo ciężko będzie Ci nawet napisać dobrego maila, który będzie skierowany na przykład do Twoich klientów. Także pisanie tekstów jest jedną z kluczowych umiejętności, którą musisz posiąść. Trzecia umiejętność to tworzenie i edycja grafiki. I co to takiego jest? Co potrzebujesz umieć? W przypadku wcześniejszej umiejętności, czyli pisania tekstów, była to umiejętność, którą trzeba według mnie dobrze opanować. W przypadku edycji grafiki wystarczy Ci podstawowa umiejętność, ponieważ tworząc dowolny biznes online, potrzebujesz stworzyć na przykład grafikę na posta na Facebooku, czy może grafikę na bloga, przyciąć obraz, nałożyć jakiś filtr, dodać napisy i tego typu <clears throat> przepraszam, proste edycje grafiki, które pomogą Ci w łatwy sposób tworzyć grafiki, ponieważ nie jesteś w stanie do tworzenia właśnie prostych grafik, do przycinania zdjęć, do pomieszania obrazków do mniejszego rozmiaru i tego typu proste zadania graficzne. Nie jesteś w stanie zatrudniać osoby z zewnątrz, no ponieważ będzie Cię to bardzo dużo kosztować i będzie to trwało bardzo długo. W przypadku tworzenia bloga na przykład, czy jakiegokolwiek innego biznesu online, który ja prowadzę, umiejętność szybkiego na przykład edytowania grafiki, stworzenia napisu, loga, przycięcia i tak dalej, i tak dalej, jest to coś, co mogę zrobić od ręki i dzięki temu tak naprawdę mogę swój biznes prowadzić szybko, wygodnie, no i jakby za darmo, tak, ponieważ ja te umiejętności posiadam i Tobie to też bardzo zalecam, tego typu umiejętność u siebie wykształcić, uczyć się właśnie jak tworzyć, edytować prostą grafikę. Do tego umiejętność tworzenia grafiki w moim wypadku pomogła mi w wydawaniu setek produktów na Amazonie w postaci właśnie prostych zeszytów, gdzie tworzyłem okładki, proste, czasem bardziej skomplikowane, ale ta umiejętność właśnie tworzenia grafiki pomogła mi wydać setki produktów za darmo i też właśnie w tym wypadku, w przypadku Amazona i publikowania książek, też było to potrzebne.
Kolejna sprawa, czwarta umiejętność to pozycjonowanie, czyli SEO, Search Engine Optimization, i ma to zastosowanie w przypadku Google'a, YouTube'a, Amazona i innych. I co to jest w ogóle pozycjonowanie? Jeżeli tworzysz na przykład posta na swoim blogu, to chcesz, żeby on był widoczny, czyli musisz tworzyć te treści pod wyszukiwarki tak, żeby one były wysoko pozycjonowane, na przykład w wyszukiwarce Google'a. Jeżeli ktoś szuka jakiejś frazy, to Twój artykuł, żeby na przykład się pozycjonował wysoko. Kolejna sprawa to filmy na YouTube. Jeżeli tworzysz bloga i chcesz, żeby Twój blog był zauważony, żeby był ruch na Twojej stronie pochodzący z YouTube'a, to też tworząc filmy na YouTubie, musisz je pozycjonować w wyszukiwarce Google'a, która zresztą należy, w wyszukiwarce YouTube'a, przepraszam, która należy zresztą do Google. I też musisz starać się te filmy w wyszukiwarce YouTube'a pozycjonować wysoko właśnie za pomocą pozycjonowania według słów kluczowych, treści i tak dalej. Jeżeli wydajesz swoją książkę na Amazonie, to też po stworzeniu produktu chcesz, żeby ona była w wyszukiwarce Amazona, bo Amazon jest wyszukiwarką, żeby ta książka, żeby Twój produkt były wysoko pozycjonowane i tu też kłania się właśnie SEO, czyli Search Engine Optimization i tak naprawdę zasady pozycjonowania, czyli SEO, są dość podobne w przypadku YouTube'a, Google'a, Amazona i w przypadku innych wyszukiwarek i warto się tego nauczyć, aby nasze treści, aby nasze produkty darmowe, płatne były po prostu widoczne dla wielu osób, szczególnie na początku naszej przygody, gdy jeszcze nie mamy jakichś wielu fanów, osób, które nas śledzą i dzięki temu jesteśmy w stanie po prostu nasze materiały, jakiekolwiek one nie są, pokazać wyżej i są one wtedy widoczne i dzięki temu możemy zdobywać klientów. Kolejna sprawa, piąta, to znajomość WordPressa. Jeżeli nie wiesz, co to jest WordPress, to polecam, kiedyś był o tym dłuższy materiał, ale WordPress jest to system do zarządzania treścią, czyli jeżeli chcesz stworzyć swojego bloga, na przykład tak jak ja mam swojego bloga od kelnera do milionera.pl, swoje kursy online, strony sprzedażowe i tak dalej, potrzebujesz znać WordPressa. WordPress jest to darmowa platforma do tworzenia stron internetowych, tworzenia blogów, sklepów internetowych. Dzięki umiejętności obsługi WordPressa, <clears throat> przepraszam, jesteś w stanie stworzyć właśnie swoją stronę internetową, bloga, stronę firmową i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli planujesz swój biznes online, chcesz zarabiać, to musisz umieć obsługiwać WordPressa, ponieważ będziesz to robić codziennie i ta umiejętność jest po prostu niezbędna. Kolejna sprawa to tworzenie listy mailingowej i bardzo mało ciekawa sprawa, bym powiedział, bardzo taka, którą wiele osób na początku neguje i odrzuca, ponieważ tworzenie listy mailingowej no nie jest sexy, tak? Jest to nudne po prostu, ale stworzenie odpowiedniej listy mailingowej, jeżeli posiadasz bloga, na przykład swoje produkty, kanał na YouTubie, I sprawienie, żeby osoby się tam zapisywały, pozwala Ci mieć kontakt z tymi osobami, tak? Czyli jeżeli Ty tworzysz swoje treści przez YouTube'a, przez Facebooka i masz swoich fanów, to te serwisy nie pozwolą Ci na kontakt z tamtymi osobami. Nawet Amazon nie daje Ci danych klientów. I jeżeli Ty chcesz sprzedawać wiele razy jednemu klientowi, mieć kontakt, wysyłać im oferty, swoje treści, czy po prostu wiadomości, to musisz mieć listę mailingową, na które osoby się będą zapisywać, ponieważ w innym wypadku serwisy społecznościowe, gdzie Twoi fani są zgromadzeni, na przykład na YouTubie subskrybenci, lajki na Facebooku, Ty masz ograniczony dostęp i oni będą żądać zapłaty za możliwość kontaktu z tymi osobami, a dzięki liście mailingowej możesz się z tymi osobami kontaktować za darmo i fajnym sposobem jest właśnie na przykład oferowanie e-booka czy czegokolwiek za darmo, żeby takie osoby się zapisały na nasz newsletter i dzięki temu Ty masz kontakt z takimi osobami. Następna sprawa to prowadzenie własnej firmy, czyli działalność gospodarcza. I to jest bardzo ważny temat, ponieważ wprawdzie na początku, jak zaczynasz biznes online, możesz to robić bez firmy. Książki na Amazonie można sprzedawać bez firmy, bez działalności gospodarczej, a w Polsce można działać bez działalności gospodarczej do 1150 zł miesięcznie, połowa minimalnej pensji krajowej. Możesz mieć działalność nierejestrową, ale jeżeli chcesz wziąć się na poważnie za biznes, no to musisz swoją firmę założyć, nie licząc książek na Amazonie, bo to jest poza firmą, można robić, to musisz mieć swoją działalność i jeżeli chcesz prowadzić swoją firmę, to musisz nauczyć się po prostu podstaw prowadzenia własnej firmy, co wcale nie jest takie proste, ponieważ firmę trzeba zarejestrować, trzeba nauczyć się, jak ją obsługiwać przez internet, założyć sobie profil zaufany, nauczyć się podstaw księgowości, podstaw prawnych, wiele różnych aspektów, które są po prostu potrzebne podczas prowadzenia firmy i to może nie jest takie trudne, ale ogrom tego jednak sprawia, że też trzeba się tego nauczyć. Oczywiście księgowość zlecasz firmie księgowej, ale musisz rozumieć, jak działają faktury, odprowadzanie podatków, jaki będziesz mieć podatek i tego typu rzeczy. Także podstawa prowadzenia własnej firmy też jest niezbędna w tym wypadku, czy w ogóle w przypadku prowadzenia jakiegokolwiek biznesu. Trzeba mieć pojęcie o tym, jak działa świat biznesu, jak prowadzić działalność gospodarczą. Następna sprawa w przypadku biznesu online, ósma już, to znajomość języka angielskiego. I teraz dlaczego? Jeżeli nawet prowadzisz swój biznes online w Polsce, czyli masz załóżmy bloga po polsku, sprzedajesz swoje na przykład kursy online albo zarabiasz na afiliacji, to musisz znać podstawy języka angielskiego. Po pierwsze, umożliwi Ci to dotarcie do wiedzy z zagranicy, umożliwi Ci to na przykład sprzedawanie książek na Amazonie, jeżeli Ci taki biznes interesuje, ale nawet w przypadku prowadzenia biznesu w Polsce, to wiele narzędzi będzie po angielsku, tak? Jeżeli tworzysz swojego bloga na WordPressie, Chcąc zainstalować jakieś wtyczki do WordPressa, może kupić hosting zagraniczny, bo ja na przykład mam hosting zagraniczny dla mojego bloga, czy skorzystać z jakichś narzędzi, na przykład tematów do WordPressa i wielu innych, czy skorzystać na przykład z afiliacji jakichś produktów zagranicznych. Często będziesz musieć korzystać z narzędzi zagranicznych, czy do edycji grafiki. Często są to narzędzia zagraniczne po angielsku i pomimo prowadzenia biznesu w Polsce będziesz potrzebować w biznesie online, szczególnie, bo tam język angielski jest bardzo powszechny. Ta podstawowa znajomość języka angielskiego też będzie wymagana. Dziewiąta umiejętność to edycja i tworzenie wideo. I teraz w zależności od Twojego biznesu online, tak, w przypadku na przykład książek na Amazonie umiejętność edycji i tworzenia wideo nie będzie specjalnie konieczna, ale w przypadku na przykład już blogowania, tworzenia kursów online będzie to wręcz niezbędne, ponieważ jeżeli masz jakieś produkty w internecie i tworzysz jakiś marketing treści, czyli najlepiej robić filmy poza jakimiś wpisami na blogu, no to żeby stworzyć prosty film w internecie, no trzeba mieć podstawową umiejętność nagrania tego filmu, edycji, przycięcia, zrenderowania, tworzenia plików i tak dalej, i tak dalej. I nie musisz w żadnym wypadku być ekspertem w tej dziedzinie, ale opanowanie prostego programu do edycji wideo, przycięcie jakichś podstawowych elementów filmu, może połączenie kilku plików w jeden i tak dalej. Tego typu proste umiejętności są bardzo mile widziane. W przypadku na przykład blogowania też umiejętność podstawowej edycji i tworzenia filmów jest wymagana, na przykład podpięcie mikrofonu, jaki mikrofon kupić, jak film przyciąć, jak film wrzucić i tak dalej, i tak dalej. Trzeba troszeczkę tej wiedzy posiąść, żeby zrobić przynajmniej przyzwoity film, który zawiera jakieś informacje. I ostatnia, jedna chyba z najważniejszych umiejętności, albo bardziej zdolności, to bezustanne zdobywanie nowej wiedzy. I o co chodzi? Szczególnie w przypadku biznesu online i w ogóle w biznesie i w życiu jest to klucz do sukcesu, czyli zdobywanie nowej wiedzy, ponieważ nawet u mnie w przypadku biznesu online ja cały czas uczę się nowych rzeczy. Nieważne, czy jest to tworzenie grafiki, edycja wideo, WordPress, tworzenie kursów online, cały czas pojawiają się nowości, nowe informacje, rzeczy, które trzeba wiedzieć, ponieważ bez tego nasz biznes pozostaje w tyle. I wiele osób, że tak powiem, przepada w biznesie, nie tylko w online, ale w biznesie w ogóle, ponieważ nie szuka nowych pomysłów, nie szuka nowej wiedzy i konkurencja wtedy może Cię po prostu wyprzedzić albo bez odpowiedniej wiedzy narazisz się na wiele problemów, które by Cię normalnie nie spotkały, jeżeli tą wiedzę byś posiadał czy posiadała. Także oto są 10 umiejętności najpotrzebniejszych w biznesie online. Mam nadzieję, że troszeczkę Ci sprawę rozjaśniłem i pamiętaj, że może jest tego troszeczkę dużo i na początek może się to wydawać bardzo dużo, ale Pamiętaj też, że tych wszystkich umiejętności należy uczyć się stopniowo i nie to raz, a dwa, że nie musisz ich wszystkich umieć dobrze. Warto się skupić na przykład na dwóch, trzech umiejętnościach, które są na przykład w kręgach Twoich zainteresowań. U mnie jest to tak na przykład nagrywanie treści wideo, pisanie artykułów. Ja w tym jestem bardzo dobry, jestem w stanie tworzyć fajne filmy, jestem w stanie tworzyć fajne artykuły, potrafię robić grafikę, ale na przykład nie jestem ekspertem znowu od WordPressa, ale umiem go dobrze, po prostu umiem go dobrze i są umiejętności, które robię lepiej, są umiejętności, które umiem troszeczkę gorzej. Warto je wszystkie poznać. Z czasem możesz oczywiście komuś niektóre rzeczy, na przykład tworzenie grafiki zlecić, bądź pisanie tekstów, a samemu zajmować się na przykład innymi rzeczami, ale warto te wszystkie umiejętności poznać, chociaż w stopniu średnim, jakimś średnio zaawansowanym, żeby móc samemu swój biznes stworzyć, na przykład po godzinach, a potem z czasem wspomagać się czyjąś pracą i też jest to w porządku. Pamiętaj, że nie od razu Rzym zbudowano i musisz uczyć się po kolei. Ja swój biznes na Amazonie i mojego bloga tworzę od lat, także to też nie jest tak, że w ciągu miesiąca musisz stworzyć wszystko. Ważne jest, żeby zacząć, ponieważ nadmiar tych rzeczy do nauki może Cię zniechęcić, ale jeżeli już zaczniesz, to będziesz stopniowo uczyć się kolejnych rzeczy i nie ucz się naraz. Jeżeli tworzysz swojego bloga, poświęć trochę czasu na naukę WordPressa, stwórz swojego bloga, potem może zajmij się grafiką, potem stwórz listę mailingową i z czasem oczywiście, jak masz chwilę czasu, wracaj do tych rzeczy, co zrobiłeś, czy zrobiłaś na początku. Może kup kurs, który Ci pomoże dokształcić się w danej dziedzinie, usprawnij niektóre rzeczy swojego biznesu i idź dalej do przodu. I po kilku latach naprawdę jesteś w stanie stworzyć naprawdę solidny, długotrwały biznes, który będzie Ci przynosić fajne dochody, ale to wszystko właśnie dzięki tym umiejętnościom, które musisz posiąść, które musisz rozwijać. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że tego typu tematyka Cię interesuje. Jeżeli tak, to zapraszam serdecznie do innych moich filmów na blogu, na YouTubie oraz do artykułów na moim blogu. Subskrybuj mój kanał proszę i daj łapkę w górę, żeby dowiedzieć się troszeczkę więcej właśnie informacji na temat biznesu online i zapraszam Cię serdecznie do zapisania się na darmowy kurs Amazona i biznesu online, gdzie pokazuję kilka rodzajów zarabiania w internecie, kilka modelów, których możesz się nauczyć i które możesz zacząć już dzisiaj, aby zarabiać ze swojego domu. Także dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć!